Pierwsza miłość.
Ja tobie mówię, mówię, ja tobie mówię, mówię, a ja najlepsza dziunia tutaj w klubie.
Proszę pana, ten człowiek natrętnie wydzwania, wysyła S M S.
Dzwonię do ciebie już tyle lat. Chcę połączyć się.
Czego pani ode mnie oczekuje? Mam mu zabronić używania komórki?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało.
Ej skarbie, wyglądasz dziś super, super. Kocham patrzeć na twą pupę.
Wierzę, że mogę zdać. Wierzę, że mogę zdać.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta.
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me.
You blocked me on Facebook, and now you're going to die.
Makes me work a little bit harder, makes me that much wiser. So thanks for making me a fighter. Made me learn a little bit faster, made my skin a little bit thicker, makes me that much smarter. So thanks for making me a fighter.
Widziałeś Pokiwa?
Nie widziałem.
I got a feeling that I just can't let it go. Now I can't stop it, baby, let's get physical. Just wanna get a bit of good vibration, and I can feel it in the air. It's gonna be a hot summer, a hot, hot summer, hot summer.
No ładnie, ładnie.
Aśka, kurde, kiedyś zginiesz.
Ja noszę dres. Dres spoko jest.
Nie cieszysz się, że jednak żyję?
Guess who's back? Back again.
Cześć, Radek.
Cześć, Jowita.
To wy się znacie? Znamy się.
Wy też się znacie?
To jest właśnie moja szefowa.
Przecież to nie żyje.
What the fuck?
Ameno, ameno, lancire.
Filip, no. No co ty <laughs> robisz z buzią? Że to na mnie nie działa w ogóle. Jak skała jestem teraz.
Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać.
Halo?
Zabiję cię. Potnę na kawałki.
Paweł, to ty?
Posiekam jak sałatę.
Ty łajdaku, ty.
A co ja zrobiłem?
Get back, motherfucker, you don't know me like that.